Dobra, Pago, masz ten, komanderujesz, bo jesteś najlepszy niby z nas.
Możemy na B się wpierdolić na raszu.
No to B.
<laughs> No to niezłe komanderowanie.
<laughs> Prosto są najlepsze, zobaczysz.
No nie można się zatrzymać tylko. To jest ważne.
Tak, bo musi być wduszony. Ja wyskakuję na kurwa Batmana.
Dobra, jazda, jazda.
Duszę jak gaz na tirkach.
Ty, co tak czysto tu? Dobra, ja plantuję z bomby.
Gdzie jest ten drugi?
O, kuchni.
Kuchnia, nie, drugiego nie ma.
Dobra, ty.
O kurde, sorry.
<laughs>
<laughs> Nie wiadomo, gdzie jest ten.
Ty to Nate.
Decoy tam chyba wybuchł. O. Ty strzela tam coś. Japczan, kurwa, masz.
Rozjebałem go, śmiecia.
Dobrze.
No i co, Luki, dalej będziesz coś gadał, jak jesteś pode mną w tabeli, jak zawsze?
<laughs>
<laughs>
Dawaj środek na heady.
Boją się.
No.
Znajdowali rampę, ci najdę już.
No kurwa, co jest na tym? Pojebana gra jakaś. Ty, co jest?
Ja mam jakieś DPI pojebane w tym.
Kurwa. O, ale...
Jest, oni są.
Short.
No nie!
Short i... No connector generalnie.
Oczy mi gównem zarosły.
Odjebani.
Dobrze, Luki.
<laughs> Nie pierdol.
Ja kurwia.
Hellcase.com, strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO i KNUT dostajecie darmowe 70 centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGOBONUS plus 15% do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie.
Dawaj, a jedziemy.
Oj, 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 oj.
Nie, no do chuja. Na fleszu mi wyjebał. Dobry flesz w ogóle dałeś. Miał biało. Schody i dżungla. Co?
No, widzisz. Coś się umie.
Ja mówiłem, że ja nie będę otwierał na 100%. Jaką bombę mu wyjebał.
Dobra, dawaj, dawaj, wychodź, plecy.
Nie, co jest?
Ty, co jest tutaj, kurwa?
Dobra, jeszcze jeden CT. Jeszcze jeden CT, jeszcze jeden CT.
No, skurwysyn.
Nadal CT.
<laughs> Vysotzky one tapy dajesz.
O, przebiega. Nie no.
<laughs> Minus 13.
Już na sajcie. A, plecy.
No, jeszcze plecy, kurwa.
Plecki zajebał.
Oknie jeden.
To jest, kurwa, jeden w oknie, drugi w toalecie.
Dobrze.
Jakoś z tym SG-kiem to jak w Battlefieldzie się czuję.
O.
Powoli się zaczynam wkurwiać.
O, to japczan.
Okno.
Short jest, short jest.
Okno AWP.
Japczan, jaki ty mocny, kurwa.
Short padł.
To chyba on był.
Nie, short uciekł.
Ale on tam padł, Luki.
Niemożliwe, że to było on.
Japczan zabił.
Kurwa! Jaki refleks!
Dobra, idealna. Broń na takie close ten fighty.
Nie no, to jest kurwa.
Nie, no nie mogę. Auto AWP.
Skąd?
Jestem oazą spokoju, pierdolonym kurwa zajebiście wyciszonym kwiatem lotosu na zajebiście spokojnej tafli jebanego jeziora.
No dostał, dostał. O kurwa.
Aha.
W pałacu minus 30.
Short.
O pierdolę, ła, ła.
Kurwa!
Na shorcie.
Trafiło to!
Kurde, side. Z prawej, Pago.
Co to on przeszedł, czy co?
Info dawaj? A co ja kurwa?
No właśnie po prawej właśnie był.
Jestem Matka Teresa, że będę pomagał
Już wiesz, że CT przeszedł.
Japczana zajebał z shorta.
przeciwnikom?
Nie wiem, jeszcze jeden na rozkurwie coś zaraz.
Tak, znowu.
Zajebiste brońki masz co rundę, Mati.
O!
Nie.
Dobra, trzeba oszczędzić na awkę na nexta.
Ta, Eko Rush B chyba trzeba zrobić, kurwa.
O kurwa, smokuje ktoś?
Dobra, to tyle. Po robocie.
Dobra, jednak żartowałem.
Po robocie, dzięki. Jak bez smoka my tu próbujemy.
Ty, no ile <laughs> Nie mogę.
No ty.
Co ty to napierdalacie tak?
To dojazd teraz!
Nie, nie. Kurwa!
Smokuje.
Kuchnia jest na 100%.
Jest. Wychodzi drzwiczkami. Kurwo ty, szrmato!
Ej, kurwa, aparty jest!
Oja.
Aparty ostatni. Defuję na raz.
Nie no, nie, no kurwa, wiedziałem, że nie defuję, ale jakoś tak uwierzyłem ci przez sekundę.
<laughs>
Ty, ja biorę od Wysockiego celownik chyba i chuj. Dobra, jak zaraz czegoś nie zabiję, to rozpierdalam monitor.
Pa.
Dobra, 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 patrzcie to, ja tu smokuję przed nami.
Raz, dwa.
O kurwa, ale smoke. Dobra, teraz tu się sam tu zgubiłem. Nice.
Patrzę dżunglę. Ty, no nie wiem, wychodzi mi? O, okej. O kurwa, ty, a tutaj nie widzieliście, że stoi tako? <laughs>
Nie no, spierdolony jest ten matchmaker zajebany.
Ej, no jeszcze kuchnia jest!
To się kurwa nie da grać.
No, ale zobacz, jak ja raszuję se fajnie. Pa, pa, pa. Dobra, biorę tą oweczkę.
Śmietnik na gali z Amie bije. Nie no, wkurwia mnie ten matchmaker. Idę CBD zajebać, bo rozjebie coś.
Ta, CBDB narkomanie?
Jeden short.
Ała, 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 ała.
Zostawiłem ci fraga, Mati.
Kuchnia, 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 kuchnia.
No kurwa, short!
Ty chyba coś odjebałeś. Nie, Japczan?
Kurwa! Nie działa full auto, 50 dostał. No odjebało się, ammo się skończyła. Suwaj się, kurwa, gangsterze.
O pierdolę.
Ja idę dół.
Nie.
Nie, że ty nie trafiłeś teraz też.
Dawaj, leci.
Nie, to jest niemożliwe. Podobno mam 1 na 1 z Wysockim o koniec kariery zagrać, kurwa.
Ty,
<laughs>
Mój koniec jest blisko.
Pago!
Jak chcesz, to możemy.
<laughs> No?
Pago! A ty grałeś w Valoranta?
No, coś tam grałem, no, nawet tam kilka turniejów. Turniej streamera wygrałem, Ligi Streamerów czy coś tam.
Czemu nie grasz?
No, bo jestem uzależniony od CS-a. <laughs>
Też w Polsce chyba wszyscy masrają na Valoranta.
A to nie jest tak, że... No właśnie to nie jest tak, że Valorant w Polsce to nie żyje?
Może, no trochę, znaczy w Polsce na wszystko starałem ogólnie, nie?
<laughs> No w sumie tak.
Ale tak jest, no.
Dobra, ja tu podsadzam was. <laughs> Dobra.
No jak to nie trafiło?
Kurwa.
Ta dwa, kurwa!
Sorry, nie zauważyłem go. Panowie, jesteśmy w stanie to wygrać, kurwa. Widzę potencjał w naszym składzie.
No, nie jest źle jak na Tero.
Kurwa, teraz nikt nie wychyla? O kurwa! Tylko zobaczyłem, jak już się wychyla.
O kurwo jebana, no na drewnie, szmata i przyłączniku, ja nie wytrzymam.
Na szorcie jest.
Ty kurwa, my mamy 3 AWP, trzeba było jedną kupić. Patrz, patrz.
Kurwa, ty, dwóch...
Kurwa. xayoo Industries, kurwa, na Mirażu, zobacz, jak napierdalają.
Under, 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 under. Kurwa.
I Vysotzky pizga, ty. Nie, ja raszuję, idę się wyjebać. Nie, do chuja!
Jest, jest, jest! O kurwa, jest! Jeszcze schody, schody. W sensie okno, okno.
A i okno.
Po prawo okno, po prawo okno, po prawo okno jest.
Nie no, rozkurwię zaraz monitor.
Nie ma z prawej Luki.
No, co do
Chuja.
Jak nie ma?
CT uciekł.
<laughs> Nie ma.
Gdzie jest Bobas?
Ja pierdolę, nie wiem. Skuty Bobo!
Gdzieś tam.
Luki ma jakieś kurwa drzwi.
No nie!
No ale co?
<laughs>
Mówię, że słyszałem.
Jakim cudem, Luki, kurwa, patrzyłeś tam, gdzie ja, debilu jebany!
5 na 2.
Chodźcie B, kurwa, trzeba się wyjebać.
Dobra, idźcie B, ja mam pakę na Gila.
Nie, wyjebane mam zajazd, ale się wkurwiam trochę.
Lecimy, lecimy. Dajcie.
Nie no, że nie, kurwa, no nie no.
Tym Smigola, Frodo.
Auto kurwa to jest, auto szmata to się nazywa.
Frodo tym Smigola najebał.
<laughs>
No ty!
Dobra.
Pago! No!
Kurwa, zraszował mnie w pałacu.
Bierz te żądło!
Przepraszam, kliknęło mi się.
Plecy macie od pałacu, od respa wejdzie.
<laughs> Wiesz, to rząd. A to się... Naprawdę to się rządu nazywa, nie mogę. Popłakałem się, kurwa. Patrz, kurwa, jak to kąsa. Ej! Jeszcze jeden. Góra. Nie, nie ma.
Bierz żądło i uciekaj.
<laughs> Żołądo, Stinger i chuj.
Kurwa, co on tak? Poszedł se stąd, zabił i se poszedł?
Bierz żądło!
Oj, to żądło.
Minus 87.
Czemu Mati to nie dajesz?
Nie no, poryczałem się, kurwa.
13 HP ma w konektorze.
Kurwa, ty.
A jak to było ja z tym żądłem Władcy Pierścieni?
8, 8, 8.
No, że Frodo tym Smigola nastraszył, najebał.
<laughs> Nie mogę. Kurwa, wdasz jeszcze co jest po polsku, aż to żądło normalnie napisane. Dobra, panowie, bo odpierdoliłem trzodę.
Dobra, Jarek, pasza runda nasza!
Kurwa, bo mnie tu dwóch w kuchni dojeżdża, no.
Kurwa, to jest jakieś zepsute.
A szybko, bo nie ma czasu.
No. Jeszcze jeden.
Gdzie?
Nie wiem. Japczan, gdzie? <laughs> Dzięki, Japczan.
W zębach dłubałem, odjebaj się.
Ty, ale musimy ogólnie wygrać tej. To B...
Ty, mam hiperbestię, kurwa. Hiperbestię mam. Kurwy już w szoku są.
A jest szybkie, A, szybkie, fast A jest, mówię wam.
Ała!
No kurwa, w pałacu jest i rampa już wychodzi, no.
To ja żem posmakował, kurwa. Uważaj, Dracula, bo te naboje czosnkiem nasmarowali, kurwa.
Ło.
Ogniowy i łącznik.
Uważaj.
<laughs> No co ty pierdolisz, ja już? My musimy mieć kurwa ekwipunek, my nie mamy ekwipunku.
Ty, kurwa, widzisz tego bizona Ozerys?
Ja mam? Nie, ja mam na fulla co rundę.
Ty coś pierdolisz, jak... Mati, zamieniaj się, kurwa. Wow. Aha, możesz to wyłączyć, Pago? Bo cię zgłoszę.
Może ugra, bo granatów nie ma.
Dobra, cześć.
Wziął pakę chyba.
Dobra, dostałeś taki beatbox, że teraz freestylem ich rozpierdalasz.
Ja pierdolę.
Udało się, kurwa. Ten beatbox, ale samo siadło z tym beatboxem.
Wow.
Czy będzie Warcraft? Muszę dostać dwa donaty po 5
Kurwa.
Ciu, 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 czekaj.
zł, żeby był Warcraft po CS-ie.
Gdzieś tu po prawo jest na midzie, nie?
Chyba ja, no.
Minus 50 ma chyba.
Za ścianką.
Bo Marcin mówi, że to niefajna gra.
Ja pierdolę.
Nice, Luki. Ale tak ten mecz na Silverem mi daje dużo do myślenia. Czy po prostu ja się tak chujowo zachowuję, takie chujowe ruchy robię, że jestem kurwa miernota, czy po prostu miałem pecha takiego?
Dobra, Vysotzky łap.
Jest, jest B, jest B, jest B, paka.
Obity! Minus 80!
Dobra, walimy go.
B paka. Kurwa.
Dobra, idę B.
Jeszcze jeden B.
No i mi wykurwił domek B. <clears throat> Paka jest tam na standardzie.
Men, polityk
Proszę, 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 nie, nie, minus 31, ławka.
Jak Mati, idź, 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 zabijesz i możesz defować z bomby.
Widziałeś go na foreście, tam na ławce, tu gdzie patrzysz.
Ziomek, a. Idź, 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 idź.
Auto.
I defuj, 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 defuj!
Zabiję, defuj! Defuj, szmato, defuj, kurwo! Bo Mentzen, kurwa, w pałacu siedzi.
Aaaa!
Terapii.
Jest, kurwa. Przekonywujące masz argumenty do bronienia tej paki, Japczan. Siła perswazji działa.
No kurwa, ja to obliczyłem.
B coś.
Idę B.
Weszli już chyba.
Kuchnię dojeżdża po headzie.
Kurwa, no z prawej, z lewej.
Jest B, jest B, japczan.
Ty
Kosa, kosa, japczan!
zasadzkę robię na chłopa.
Ostatni po headzie jest.
Zajebałem go jak jebany asasyn.
Kuchnia, kuchnia.
Autopaka jest kurwa na tej bazie.
Nice.
No nie mogę!
O kurwa. O kurwa. Co jest pago?
Wow. Dżungla. Nie, nie dżungla.
A to ty, kurwa, się obsrałem.
Jak?
Under.
Jaki gracz serdeczny. No to mi się podobało.
Under i CT był.
Elo, pozdrawiam cieplutko 3.
Undercover, kurwa. Jezu, jak oni sprawdzają pozycję, tryhardy jebane. No i chuj, nie zabiję go.
<laughs>
Nie no, kurwa.
Odjebało się. Nie tak miało być.
I teraz ten sam chłop cię rozjebę. Defuzuj na raz.
Już teraz to nie wyjdzie. Kurwa, i tak nie ma defa. Ale ejsik jest, tak?
Co za chuj. Ale odjebałem, mogłem go zabić normalnie.
Aha!
Nic się nie zmieniło, widzę.
Żebyśmy nie wygrali przypadkiem.
Czekaj, przelecę do CT, przeratuję. W sumie chuj wie, czy bez zaraz nie będzie.
Kurwa, już konektor jest, no.
Jak ugracie tą rundę, to dajecie po 20 zł na cele charytatywne.
Kurwa mi.
Ten granat pod siebie.
<laughs>
No wiedzą, no.
Kurwa, co jest?
Mamy to, mamy to.
Mamy to. No i to jest udana gierka w CS.
Jebać Dracula S. To byli stream snajperzy.
Skąd on i ten? I 14-16 znowu.
Ty nie wiedziałeś, jak wchodziłeś z nami do gry?
To jakaś klątwa.
Czy też tak mam często, ale...
U nas taki standardzik.
Pojebana sprawa, powiem wam. Wyjebali nas bez mydła, kurwa.
No ale jak oni mieli streamy włączone, no to wiesz, może bez tego by im się nie udało. Trzeba być dobrej myśli.
This is second bounce sound.
Pago misiu kolorowy, wlej oleju ciut do głowy, byś tą dupą już nie świecił, gdy z przedszkola idą dzieci. Już połowa 60, życzę tobie pięknej żony, knucie co masz metr.